Blisko 12 milionów złotych trafi do kolejnych podlaskich gmin na rozwój gospodarki wodno-ściekowej. Środki z Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności pozwolą na realizację inwestycji, które poprawią jakość życia mieszkańców i zwiększą bezpieczeństwo ekologiczne regionu. O szczegółach mówili podczas konferencji w Białymstoku przedstawiciele władz województwa oraz beneficjenci programów.
Szanowni Państwo, dzisiejsza konferencja jest o niezwykle ważnym temacie, o temacie inwestycji w gospodarkę wodno-ściekową, w oczyszczalnie ścieków, w nowe systemy retencji i ochrony wody. To jest tematyka, która świadczy o tym, że nasi dzisiaj drodzy goście, włodarze małych ojczyzn, są odpowiedzialni za to, jak ta przyszłość tych gmin, tych miejscowości, którymi zarządzają, ma wyglądać, bo to jest także troska o przyszłość naszych dzieci, tych, którzy będą naszymi gminami także zarządzali w przyszłości. Dzisiejsze pieniądze są z Krajowego Planu Odbudowy, z tego programu, który jeszcze kilka lat temu my jako Polska tych pieniędzy nie mogliśmy używać. Obecny rząd, rząd pana premiera Donalda Tuska, te pieniądze odblokował i województwo podlaskie dzięki dobrej współpracy z Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi jest pierwszym województwem, gdzie takie umowy są podpisywane. Część już umów podpisaliśmy drogą elektroniczną, część dzisiaj podpisujemy, także cieszę się, że te pieniądze trafiają do województwa podlaskiego. Jest to niezwykle ważny temat. Też przypominam Państwu, że nasze regionalne fundusze europejskie również środki na takie działania jak gospodarka wodno-ściekowa posiadają i te środki również warto pozyskiwać, bo to jest, żyjemy w czasach, kiedy dbałość o wodę, o bezpieczeństwo wodno-ściekowe jest priorytetem i cieszę się, że dobra współpraca rządu, województwa podlaskiego i naszych podlaskich gmin pozwala, aby te środki płynęły do naszych mieszkańców.
Szanowni Państwo, również chciałbym pogratulować podpisanych umów i otrzymanych dotacji. Właśnie tutaj te inwestowanie w wodociągi, kanalizację, zbiorniki retencyjne, przydomowe oczyszczalnie ścieków. To jest bardzo ważne dla okolicznych mieszkańców. Niedawno rozmawiałem z dwoma właśnie wójtami z naszego województwa. Mówili tak, po nierównej drodze jeździć możemy, ale bez wody żyć się nie da. Czy to w gospodarstwie domowym, czy w gospodarstwie rolnym, a często rolnicy mają właśnie w swoich oborach po kilkadziesiąt lub więcej właśnie zwierząt. To są bardzo, bardzo ważne inwestycje. Też oglądałem niedawno stację uzdatniania wody, która z naszych środków powstała i też trzeba podkreślić, że często inwestycje polegają na inwestowaniu w inteligentne, dobre rozwiązania. To sprawia, że właśnie te dostawy wody są dobre, skuteczne, niezawodne, a szczególnie w tym okresie letnim, kiedy województwo podlaskie, ale także inne tereny są dotknięte suszą, jest to bardzo, bardzo ważne. Jeszcze raz gratuluję otrzymanych dotacji i życzę powodzenia w ich wykonaniu.
Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie jest trzecim z kolei, podczas którego informujemy o podpisywanych umowach w ramach KPO na obszar wodno-kanalizacyjny. Dziękuję panu dyrektorowi Andrzejowi Pleszukowi wraz ze współpracownikami z Departamentu Rolnictwa za taką bieżącą współpracę z samorządami, które już pozyskały w tej pierwszej dziesiątka, później następne kilka gmin realizacji tych inwestycji, bo te dzisiejsze umowy, a możemy powiedzieć, panie dyrektorze, że to nie jest ostatnie spotkanie. Wkrótce prawdopodobnie będzie jeszcze kolejne, gdzie jeszcze samorządy następne mają szansę pozyskania środków, ale ten bieżący kontakt z samorządami pozwolił przeanalizować przeprowadzone postępowania przetargowe i okazało się, wbrew czasami opinii, która krąży, że praktycznie środki, które samorządy posiadają na przeprowadzenie przetargów na określone roboty, działania inwestycyjne są niewystarczające, bo po przetargach i tak trzeba dołożyć wkład własny jeszcze znacznie wyższy. Okazało się, że dzięki oszczędnościom, bo przetargi w niektórych przypadkach wyszły troszkę tylko mniej od zakładanej kwoty, w niektórych trochę więcej, ale mamy dzisiaj właśnie tych szczęśliwców, kolejne trzy samorządy, które będą mogły zrealizować inwestycje o różnej wartości, bo te inwestycje od 2 do 4 milionów złotych dofinansowania z KPO, a jak również dwa samorządy na zabezpieczenie zaopatrzenia w wodę. Także Państwu, samorządowcom, gratuluję przygotowania dobrych wniosków, że znaleźliście się tak wysoko na tej liście rankingowej, że możemy dzisiaj z Wami spotkać się, informując o tych działaniach, a Departamentowi Rolnictwa na czele z panem dyrektorem za dobry nadzór, współpracę i realizację, bo dzięki temu te pieniądze wykorzystujemy, możemy powiedzieć, do ostatniego grosza.
Szanowni Państwo, dzięki środkom z KPO, w podziękowaniu tutaj dla zarządu, dla pana marszałka za tą możliwość realizacji zadania, które będzie polegało przede wszystkim na przebudowie wodociągu w gminie Lipsk. To jest wodociąg biegnący ze stacji SUW Skieblewo w kierunku Kurianki. Odległość ponad 3 km. Najbardziej awaryjny wodociąg, który się znajduje właściwie na naszej gminie. Poza tym też będziemy montować elektroniczne wodomierze, czyli można powiedzieć XXI wiek, jeżeli chodzi o odczyt liczników i gospodarkę, właściwą gospodarkę wodą. Poza tym też będziemy realizować remont wodociągu znajdującego się bezpośrednio w mieście Lipsk na ulicy Ogrodowej.
Jest to wodociąg, który był położony w latach 70., więc już wymaga stosownych remontów, stosownej konserwacji. Myślę, że dzięki tym środkom będziemy mogli to zrealizować w miarę szybko, ale też dzięki temu będziemy się czuli bezpiecznie. Także dziękuję jeszcze raz zarządowi, panu marszałkowi za podjętą decyzję.
Chciałabym powiedzieć, że niezmiernie jest nam miło, że w końcu nasza gmina znalazła się na takim małym podium odnośnie środków z KPO, bo na tą inwestycję, którą będzie budowa kanalizacji na jednej z głównych ulic w miejscowości Narew, mieszkańcy czekali bardzo długo. Ten proces postępował dość długo. W końcu mamy te pieniądze dzięki przychylności, dzięki, tak jak mój przedmówca mówił, oszczędnościom w przetargach poprzednich inwestorów. Budowa kanalizacji to jest tylko początek na tej ulicy. Tam mieszkają ludzie, którzy chcą zostać w naszej gminie, chcą się osiedlić wraz z rodzinami, więc planujemy też oświetlenie i być może, jak się uda, nowy asfalt, bo tam też nie ma asfaltu. Więc mam nadzieję, że te środki do naszej gminy będą płynęły dla mieszkańców, dla tych młodych rodzin z dziećmi, które nie chcą wyjeżdżać z Podlasia, chcą zostawać tutaj, chcą mieszkać, chcą się rozwijać, chcą pracować, mając na terenie też dużą firmę na naszej gminie, jaką jest Pronar. Więc bardzo dziękuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie pierwszy, nie ostatni raz się spotykamy.
Panowie marszałkowie, panowie, panie i panowie, koledzy wójtowie i burmistrzowie, drodzy państwo, otrzymaliśmy te pieniądze przede wszystkim na budowę dużej ilości, bo 87 oczyszczalni przydomowych oraz na rozbudowę infrastruktury wodno-kanalizacyjnej w obrębie naszego pięknego zalewu Repczyce. Zalewu, wokół którego są pięknie położone działki. Te działki oczywiście są już częściowo sprzedane, częściowo jeszcze nie. I ludzie chcą tam się osiedlać nie tylko na okres letni, ale też na okres, chcą mieć mieszkania, domy całoroczne. W związku z tym po prostu chcemy zadbać o to, abyśmy byli gminą ekologiczną, abyśmy po prostu nie generowali niepotrzebnych zanieczyszczeń do środowiska. I ta właśnie możliwość pozyskania tych środków, dużych środków, jak to pani powiedziała, ponad 4 miliony złotych, będzie nam to umożliwiała. Dlatego też jeszcze raz dziękuję bardzo, dziękuję za Mądre oszczędności, które powstały w wyniku poprzednich rozdań. I cóż, zapraszam tylko do nas, do naszej pięknej, gościnnej gminy Kleszczele, nad piękny zalew.
Panie Marszałku, Panowie Marszałkowie, koledzy samorządowcy, Szanowni Państwo. Gmina Wysokie Mazowieckie otrzymała środki na modernizację stawu leżącego przy ciągu melioracyjnym w miejscowości Wólka Duża. Jest to dosyć duży staw, znaczy był duży staw, teraz został zamulony i potrzeba jak gdyby inwestycji, żeby odbudować jego potencjał. Lustro wody jest to prawie pół hektara, mamy 3 metry głębokości, także ta retencja będzie dosyć duża. Oczywiście będzie także możliwość magazynowania tej wody, ponieważ woda w tej chwili w rolnictwie jest bardzo ważna. Wysokie Mazowieckie, wiadomo, mlekowita, dużo bydła, duże potrzeby paszowe, kukurydza, użytki zielone i woda jest niezbędna do prawidłowej produkcji roślinnej. No i co za to idzie bardzo paszowo dla bydła mlecznego. Dziękuję za rozpatrzenie pozytywnego wniosku. Mam nadzieję, że uda nam się to zrealizować do końca listopada.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Panowie Marszałkowie, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Koleżanki, Koledzy, Szanowni Państwo, Gmina Czyże od wielu, wielu lat bardzo mocno interesowała się mądrym retencjonowaniem wody. Tak to ujmę. Mamy małe zbiorniczki wodne, ale też mamy miejsca, naturalne miejsca, które kiedyś wykorzystywali nasi mieszkańcy. I otóż pojawiła się realna szansa na skorzystanie ze środków z Krajowego Planu Odbudowy, środków, które pozwolą na odtworzenie właśnie takiego miejsca w jednej z największych miejscowości w naszej gminie, a mianowicie w Klejnikach. Odtworzymy stawy, które kiedyś wiele, wiele lat temu funkcjonowały, mieszkańcy korzystali z nich, a dzisiaj te stawy są praktycznie rzecz biorąc nie do wykorzystania. Cieszę się, że pojawił się taki pomysł, by wreszcie bardzo poważnie zająć się tematyką retencjonowania wody. Wsparcie takich inwestycji w dzisiejszej dobie jest wręcz wskazane i oczekiwane przez nas samorządowców. Dlatego też z całego serca dziękuję. Udało się w krótkim czasie, szanowni państwo, bo czasu mieliśmy stosunkowo niewiele na przygotowanie dokumentacji. Udało się sięgnąć po te środki, niemałe środki finansowe. Czuję się dzisiaj bardzo dumny z faktu, że właśnie gmina Czyże rozpoczyna proces, raz jeszcze to powiem, mądrego retencjonowania wody.
Panowie, z całego serca dziękuję i mam nadzieję, że te mądre programy będą wciąż kontynuowane i tych środków będzie więcej. Liczymy na nie bardzo.
W imieniu pana ministra Stefana Krajewskiego serdecznie gratuluję samorządowcom pozyskanych środków. Jak wspomniał pan marszałek Dyjuk, to trzeci, ale na pewno nie ostatni ten nabór, więc będziemy się starać jako Ministerstwo Rolnictwa na czele z panem ministrem, aby kolejne środki można było przesuwać, aby kolejne samorządy pozyskały te pieniądze. Dziękuję bardzo dla pana marszałka, panom marszałkom za te sprawne działanie dla Departamentu Rolnictwa i tak, aby kolejne te działania, środki, które Urząd Marszałkowski pozyska, będzie mógł szybko, sprawnie przekazywać dla samorządów, aby to mieszkańcy, lokalne społeczności mogły jak najlepiej korzystać z tych środków i te inwestycje mogły być dobrze realizowane dzięki tym środkom właśnie między innymi z Krajowego Planu Odbudowy, na które długo czekaliśmy, ale już są u nas od nowego rządu. Mamy te pieniądze, działamy i jak najwięcej będziemy ich starać się przekazywać naszym tu samorządom w województwie podlaskim, aby mogły z tego korzystać. Dziękuję jeszcze raz, gratuluję w imieniu pana ministra Stefana Krajewskiego. Możecie liczyć na pomoc pana ministra w kolejnych inwestycjach.
Realizacja inwestycji w Lipsku, Narwi, Kleszczelach, Czyżach i Wysokiem Mazowieckiem to kolejny krok w stronę zrównoważonego rozwoju Podlasia. Dzięki dobrej współpracy rządu, samorządów i województwa mieszkańcy mogą liczyć na konkretne wsparcie i lepszą przyszłość. Jak zapowiadają władze, to jeszcze nie koniec.